No bój się Boga, Bozia na ciebie patrzy. Nie rób tak, bo Bóg cię ukarze. Znacie to? Czym jest lęk przed Panem Bogiem? Czym jest bojaźń Boża i czym ona różni się od lęku? Dlaczego lęk jest jednym z najbardziej poważnych przeszkód do zbudowania relacji z Panem Bogiem? Dziś o tym będzie odcinek. Zacznijmy od definicji. Lęk przed Bogiem to jest stan, który objawia się jako niepokój, uczucie napięcia, skrępowania, zagrożenia, gdy myślę o Bogu, gdy myślę o interwencji Boga w moje życie. To jest stan przeżywany na poziomie emocjonalnym, to znaczy wówczas odczuwamy to, co powiedziałem, ale także na poziomie intelektualnym, to znaczy gdy mamy wpojony, wdrukowany na poziomie takim intelektualnym obraz Boga, który jakoś nam zagraża. Nie życzy nam dobrze, coś nam złego chce zrobić. Taki lęk jest czymś niepożądanym w naszym życiu duchowym i trzeba nad tym pracować. Jest on wielkim trudem, oddziela od wolności życia w wierze, od pokoju serca, od radosnej relacji z Panem Bogiem i bywa często zakorzeniony w dzieciństwie. A teraz czym jest bojaźń Boża? Najprościej to powiedziałbym, że jest to taka świadomość tego, jaki Bóg naprawdę jest. Bo Pan Bóg tak naprawdę jest kimś potężnym, jest kimś wszechmocnym, jest kimś nieporównywalnie od nas większym na poziomie intelektualnym, ontologicznym. Chodzi o to w bojaźni Bożej, aby zbudować odpowiednie proporcje relacji między nami, czyli relacje między Stworzycielem, którym jest Bóg, a stworzeniem, czyli nami. Nie chodzi o sztuczne budowanie jakiegoś dystansu, tylko pojęcie tej różnicy, że od Boga w pełni zależymy, że to On podtrzymuje nas przy życiu, że jesteśmy od Niego zależni. I teraz bardzo ważna uwaga. W bojaźni nie ma lęku przed Bogiem, tego złego, paraliżującego lęku. Bojaźń jest czymś dobrym, czymś pożądanym, lęk jest czymś, czego Bóg nie chce, co nie jest pożądane, co przeszkadza nam w budowaniu dobrej relacji z Panem Bogiem. Możecie powiedzieć, że ten obraz Boga potężnego, tego właśnie wszechmocnego, tego, który jest stworzycielem, jest w jakiś stopniu przerażający. No ale właśnie, tutaj bardzo ważna rzecz. Bóg w tej swojej wszechmocy i w tej wszechsile nie ma w sobie krzty nawet zła. On chce tylko dobra w stosunku do swojego stworzenia. On w ogóle nie ma idei zła. Z nim nie może nam się nic złego stać. Lękać się Boga to bać się tego, że On może zrobić nam coś złego. A bojaźń Boża to świadomość wszechmocy Bożej oraz faktu, że ta wszechmoc jest ukierunkowana ku naszemu dobru. Zawsze, w każdych okolicznościach. Bóg nigdy nam niczego nie odbierze. Bóg nigdy nie skieruje zła w naszą stronę. On nie jest stwórcą zła, On jest źródłem jedynie wszelkiego dobra. Sam jest dobrocią, wszystko co dobre pochodzi od Niego i co ważne, Bóg nas bezgranicznie kocha.
I zawsze jest po naszej stronie. Zdaję sobie sprawę, że to, co powiedziałem o lęku i o bojaźni, no na razie może nic z was nie zrobiło i to jest zupełnie normalne, bo praca nad budowaniem dobrego obrazu Pana Boga, nad rozkruszaniem tego lęku, nad budowaniem, nad budowaniem takiej no, zdrowej bojaźni Bożej, to jest właśnie praca. To jest proces, który wymaga czasu i naszego wysiłku. I właśnie teraz chciałbym powiedzieć tak w praktyce, jak budować ten dobry obraz Pana Boga, jak się go przestać lękać, a jak żyć w wolności i radości, zbliżając się do Niego. Otóż przede wszystkim chodzi o oczyszczenie w sobie obrazu Boga. Często lęk przed Panem Bogiem jest spowodowany naszymi głębokimi doświadczeniami w przeszłości, napływami różnego środowiska, w którym się obracaliśmy i często pojawia się wokół tych wszystkich doświadczeń wokół nas taka skorupa, która składa się z przeróżnych mechanizmów obronnych, który składa się z fałszywych przekonań, które słyszeliśmy, właśnie takie jak na początku wam mówiłem, jak od dzieciństwa słyszeliście, że Bóg was okaże, Bozia na ciebie patrzy i tworzenie takiego obrazu Pana Boga, który no w ogóle patrzy, żeby cię przyłapać na grzechu, żeby tylko no w ogóle życzyć ci źle tak naprawdę, bo czeka na twój upadek i haha, mam cię, wreszcie cię złapałem. No to to jest taki bardzo, bardzo długi proces. Chodzi o to, żeby te wszystkie swoje doświadczenia bardzo dobrze zobaczyć, żeby je ponazywać wprost, żeby umieć określić tę skorupę, która oddziela nas od prawdy. Zobaczyć, jaka, jaką ona ma strukturę. Zapewniam was, że każdego z was skorupa ma swoją indywidualną strukturę, indywidualny kształt, więc dobrze jest ją nazwać, rozpracować, zobaczyć, jakie tam mamy fałszywe przekonania, co nam od zawsze mówiono, co może dalej niektóre redakcje, portale, księża, świeccy, youtuberzy wam mówią. I powoli w świetle nauki Kościoła, w świetle tego, co jest naprawdę opowieścią o Panu Bogu, co jest prawdą o Panu Bogu, podam jeszcze takie źródła na ten temat, właśnie burzyć w sobie tą, te naleciałości, które mamy. Ja się dzielę swoim doświadczeniem, że u mnie bardzo ważnym takim etapem oczyszczenia obrazu Pana Boga i takiego wejścia w taką wolność bycia z Nim były warsztaty duchowe dwunastu kroków. Podam Wam link do tych warsztatów, one są w całej Polsce, w przeróżnych miastach. Od razu chcę Wam powiedzieć, żebyście nie myśleli, że to jest jakaś terapia dla osób uzależnionych od alkoholu czy od różnych innych rzeczy. Owszem, to jest ta terapia, która została zbudowana na podstawie tego doświadczenia, ale jak wejdziecie na stronę i zobaczycie, z czym się, z czym tam przychodzą osoby, to także właśnie takie, jak myślę, że ja i ty, jeżeli oglądasz ten odcinek i też się zmagasz z takim lękowym podejściem do rzeczywistości, do Pana Boga.
No to te warsztaty są absolutnie też super pod tym kątem. Pokazują właśnie nas takimi, jacy jesteśmy. Pokazują prawdę o nas i pokazują, jak z tym żyć, jak w ogóle być w tym wolnym. Więc dla mnie dwanaście kroków warsztaty rozwo- z rozwoju duchowego były bardzo ważne i są wciąż bardzo ważne, ale no, myślę, że każdy z nas ma indywidualną drogę, więc próbujcie też na swoje różne sposoby. Ja teraz przejdę do takich praktycznych, właśnie może trochę samopomocowych, jakbyście jednak się nie zdecydowali pogłębić jakoś tej swojej pracy, to kilka wskazówek chciałbym Wam dać na temat tego, jak oczyszczać sobie obraz Pana Boga. Pierwszą taką rzeczą to jest w ogóle pamiętać o tym, że Pan Jezus przyszedł na świat między innymi po to, żeby objawić nam Ojca. On w wielu fragmentach, których tutaj w ogóle Wam teraz pokazuję, mówi o tym, że kto widzi mnie, ten widzi Ojca. My często chyba mamy coś takiego, taki obraz, nie wiem czy wy też tak, jak ja miałem przez wiele lat, że Pan Jezus to jest ten taki dobry, że z nim mamy taką relację, że on jest tam nam jakoś tak bliski, ale ten ojciec gdzieś tam w chmurach daleko, no to jest jakiś taki surowy i daleki i tak dalej. Sklejenie sobie tej rzeczywistości, czytania tego, opowieści o Panu Jezusie, że tak naprawdę Jezus jest współistotny Ojcu, więc jak czytamy o tym, jak Jezus uzdrawia, jest czuły, jest dobry, jest pełen miłości do każdego człowieka, do ka- każdego przyjmuje, każdego obejmuje swoją miłością. Jak skleimy to z tym w sobie, przepracowując, medytując, że Ojciec taki sam jest, to obraz Pana Boga zaczyna nam się oczyszczać. Więc pierwszą rzecz, jaką bym polecił, to pamiętać, że Jezus przyszedł objawić nam Ojca. Że taki, jaki jest Jezus, taki jest też Ojciec. I tak czytajcie Pismo Święte. Druga rzecz to czytanie Ewangelii pod takim oto kątem, co ona mi mówi o miłości Pana Boga. Zobaczcie, że wszystkie naprawdę fragmenty Nowego Testamentu, Starego też, ale to może jest temat na inny odcinek. Zobaczcie, że te wszystkie fragmenty opowiadają o miłości Pana Boga. My często rozpatrujemy je w kategoriach, że to jest jakaś dla nas nauka, a tak naprawdę w pierwszej kolejności to jest o tym, jak Bóg kocha człowieka. Zobaczcie na przykład na historię, przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. My często ten fragment o tym, że Samarytanin pomógł temu pobitemu, rozpatrujemy jako taką lekcję. No tak, trzeba być taki jak Samarytanin, być dla innych ludzi dobrymi. No oczywiście, że trzeba być, tylko że w pierwszej kolejności ta przypowieść jest o tym, jak to Bóg, czyli miłosierny Samarytanin, jest dobry dla nas. Zobaczcie, że te wszystkie gesty, które wykonuje miłosierny Samarytanin, a więc obmywanie oliwą, winem, rozczulenie się nad naszym losem, zaniesienie nas do gospody i tak dalej, i tak dalej, To czytajcie sobie każdy ten fragment o tym, że to Pan Bóg chce i w ten sposób nas traktuje. I tak nas w całej swojej konkretnej historii życia, w, w historii naszego bycia pobitym przez pokusy tego świata, przez zło, przez różne cierpienie, to jest obraz Pana Boga. Bóg jest tym, który przychodzi do nas z czułością i lituje się nad nami. Patrzy na nas jak na osoby poranione, jak na biedne, kochane dzieci, które trzeba przyjąć, które chce On przyjąć jak ojciec syna. Kolejna rzecz, hymn o miłości, który słyszeliście pewnie wiele razy. Miłość łaskawa jest, cierpliwa jest, pewnie na ślubach wielokrotnie słyszeliście. No to pomyślcie sobie, że to jest opis po prostu Pana Boga. Wstawiajcie sobie zamiast miłość Bóg, Ojciec. Może macie zakodowane w głowie od dzieciństwa, że Bóg Ojciec to jest jakiś tam, o tam w tych chmurach, tam daleko. Taki surowy dziadek w chmurach, który tylko się przygląda i tak stworzył ten świat i tak o, ty znowu to, o, ty znowu tamto. Nie. Wstawiajcie tam Boga Ojca, wstawiajcie tam Boga po prostu i zobaczcie, jak jest Bóg naprawdę. Módlcie się tym fragmentem i kontemplujcie go. Następna rzecz. Przyjąć jako zasadę, że wszystko, książki, portale, youtuberzy, komentarze, interpretacje Biblii, opinie ludzi, księży i świeckich, które rodzą w was inny obraz Pana Boga niż taki, że On jest dobry, że chce tylko dobra dla mnie, że jest jedną wielką miłością ukierunkowaną w moją stronę. Wszystko, co nie jest tym, nie opowiadają ci o Panu Bogu. To może jest spotkanie właśnie z twoimi jakimiś uprzedzeniami. To może jest granie wciąż na tych twoich lękach, na tych starych mechanizmach, gdzie byłeś cały czas straszony Panem Bogiem. To nie jest prawda o Panu Bogu. Po prostu, gdy boisz się Pana Boga w takim znaczeniu lękowym, przyjmij, że to jest nieprawda. To jest ten stary ja, to jest stary Tomek, to jest stara Małgosia, to jest ten straszony przez cały czas Michał, czy Paweł, czy jak macie tam na imię, ale to nie mówi mi prawdy o Panu Bogu. Z taką nieufnością do tych wszystkich złych myśli podchodźcie na co dzień. Może prozaiczna. Przeczytajcie pierwszą część opowieści z Narnii. O tę. I tam jest tak naprawdę bez używania słów Jezus, miłość, Bóg, wiara, Kościół, Chrystus i tak dalej. Historia zbawienia. Historia wielkiej miłości Boga do człowieka. Przez baśniowe obrazy, przez baśniową historię pokazane jest to, co Jezus i dlaczego i dla kogo zrobił to, co zrobił. Edmund to jest każdy z nas. Pamiętajcie, przed przeczytaniem. Kolejna rzecz, otwieram tylko wątek, zapoznajcie się z takim czymś jak zagadnienie psychologiczne Twoje wewnętrzne dziecko. Jest ta książka, jest ten program pani Agnieszki Kozak. To już może wam pokazać to, dlaczego boicie się Pana Boga. I daję wam już nadzieję na to, że żyliście w jakimś kłamstwie przez wiele, wiele lat i no właśnie taką nadzieję, taką radość, że jesteście na nowo, możecie podjąć relację z Panem Bogiem i zobaczyć, jaki On jest po prostu dobry, jaką wielką jest miłością.
Czytajcie książki. Ja, tak jak już na tym kanale i na swoim też kanale mówiłem, niezmiennie polecam książki z wydawnictwa W Drodze. I w tym temacie polecam Wam kilka. Bóg nie jest miły, Światło Chrystusa i na przykład z innego wydawnictwa Skandal Miłosierdzia. O, jeszcze z wydawnictwa W Drodze Czy Bóg jest potworem. Dzięki tym wszystkim książkom dostaniecie zdrowy obraz Pana Boga, taki pełny. Bo ta pierwsza książka, na przykład Bóg nie jest miły, może wskazywać na to, że o kurczę, to nie, to jednak Tomek chyba nas kłamie, bo jednak Bóg nie jest miły, On nie chce dla nas dobrze. Chce dla nas dobrze, tylko ta książka chroni przed drugą skrajnością, to znaczy zrobienia z Pana Boga jakiegoś takiego kumpla, którego poklepujemy po plecach i który nie ma nic w sobie z żadnej wszechmocy, siły, ze Stworzyciela, jest tylko taką pluszową zabawką, którą sobie wołamy w jakichś takich trudnych momentach, żeby się dobrze poczuć i tak dalej. I spłycamy go do jakiegoś właśnie nie Boga, tylko takiej naszej przytulanki. To też nie jest Pan Bóg. I ta książka wydawnictwa w, w Drodze, plus książka na przykład Czy Bóg jest potworem, albo Światło Chrystusa i Skandal Miłosierdzia kardynała Rysia, to są rzeczy, które pokazują i miłość Pana Boga, i zdrową bojaźń, czyli świadomość tego, że On jest wszechmocny, ale ta wszechmoc, uwaga, jest ukierunkowany ku naszemu dobru, ku sprawiedliwości. Jako taki test tego, czy obraz Pana Boga wam się poprawia, to róbcie sobie od czasu do czasu coś takiego, że wyobrażajcie sobie, że Pan Bóg na was patrzy, że Pan Bóg was obserwuje. Weźcie sobie na przykład obraz, tak zerkam, bo ja go tu mam, obraz Jezusa Miłosiernego i patrzcie na twarz Pana Jezusa, patrzcie na Jego oczy i pamiętajcie o tym, że Pan Jezus na was cały czas patrzy. I teraz uwaga, jeżeli patrząc na obraz Jezusa Miłosiernego, patrząc na Jego miłosierne oczy, odczuwamy lęk, niepewność albo ej, a co On chce ode mnie? W ogóle czemu mi tą ręką tak grozi? To znaczy, że nie masz się co przejmować, spokojnie, jesteś w drodze, jakby pełna afirmacja i przyjęcie samego siebie w tym, nie potępiaj się, tylko jednocześnie pamiętanie, że jesteśmy w procesie budowania obrazu Pana Boga, że jeszcze coś mi tą, ten prawdziwe oblicze miłości miłosiernej zasłania, że nie widzę w nim tego, jaki Pan Bóg jest. Bo jaki Pan Bóg jest? On owszem, cały czas na nas patrzy, tylko On patrzy na nas cały czas z miłością. Odpowiedzią Boga na nasz grzech nie jest kara, nie jest yy, ba, bit, bit, nie jest bicz, tylko jest miłość. Jeżeli widzimy spojrzenie pełne miłosierdzia, to jesteśmy blisko prawdziwego obrazu Pana Boga. Jeżeli widzimy w tym rę- w tej ręku w ogóle grożenie palcem, to znaczy, że jesteśmy daleko, a jeżeli widzimy to, co ten obraz przedstawia, czyli to, że Bóg nam cały czas błogosławi, to jesteśmy coraz bliżej. Więc taki test sobie radzę robić. No, to wspierajmy się w tej drodze do Pana Boga, oczyszczajmy sobie Jego prawdziwe oblicze. Trzymajcie się, hej!